Siemanko wszystkim, z tej strony Jakub Żuk z kierunek trener kropka p l i Pełna Moc T V. Dzisiaj opowiemy sobie o siedmiu błędach sprzedaży na LinkedIn, platformie, która dla wielu jest jeszcze czarną magią, bo zwykle korzystamy z Facebooka, z Instagrama, czasami z YouTube'a, jeżeli ktoś lubi tą formę wideo, ale LinkedIn jest taki trochę zapomniany, szczególnie w branży fitness, więc opowiem troszeczkę o tym, czego nie robić, więc analogicznie możemy sobie stworzyć coś takiego, co można w tym poprawić. I zapraszam na grupę Wiedza dla Trenerów oraz na kierunek trener kropka p l po więcej informacji, e, patentów, porad i tego typu rzeczy. Ok, czyli ruszamy z pierwszym punktem, pisanie do osób, które nie są naszą grupą docelową. Jeżeli nie zorientujemy się, czym się ktoś tak naprawdę interesuje, czy w ogóle interesuje go trening, czy interesuje go zdrowa dieta, czy w ogóle takie dbanie o siebie, no to będziemy strzelać ślepakami, że tak to określę, i możemy trafić, możemy nie trafić. No wiadomo, że jest to statystyka, ale najlepiej poruszać się wśród osób, które gdzieś tam wiemy, że mogą się tym interesować. Jak możemy to zbadać? No wstępnie, nie znając danej osoby, możemy ją po prostu o to zapytać albo zobaczyć, jakie aktywności wykonuje na tym LinkedInie, bo jest to dość łatwe do zweryfikowania, jakie poleca artykuły. Taka specyfika tego portalu, ponieważ on bardziej był stworzony ku temu, żeby poszukiwać pracy, ewentualnie rekrutować ludzi, więc generalnie można tam wpleść sprzedaż, ale nie jest to stricte taki kontentowy portal. Ok, następna rzecz to jest wklejanie gotowych tekstów w wiadomościach, co się zdarza bardzo często. Ja dostaję takich wiadomości mnóstwo, kiedy ktoś nawet nie znając mnie pisze cześć, no czasami się zdarza, że Jakub, no to już jest naprawdę super inwencja, ale najczęściej to jest cześć, dzięki, że przyjąłeś mnie do znajomych. No i zaczyna się gadka o tym, co ta osoba robi. Nie ma tam uwzględnione w ogóle to, yy, może czym ja bym się zainteresował, co by mi to dało. Yy, więc generalnie no, takie gotowe teksty już na pewno nie działają, zwłaszcza w dwa tysiące dziewiętnastym roku, przełomie dwa tysiące dwudziestego, no bo takie coś to może na początku internetu, chociaż myślę, że i tak ludzie raczej w Polsce są wyczuleni na coś takiego, bo kojarzy nam się to z taką tępą sprzedażą. Ok, trzecia rzecz to są nieuzupełnione informacje, nieatrakcyjny profil. No tak samo jeżeli już napiszemy na przykład dobrą wiadomość jakąś w fajnej formie na tym LinkedInie, no to ktoś zajrzy na nasz profil, jeżeli on nie wygląda zbytnio profesjonalnie, no to też nie zachęci ani do zakupu, ani do jakiejkolwiek interakcji, więc warto zadbać, żeby były tam uzupełnione informacje, czym my się przede wszystkim zajmujemy, w czym możemy pomóc, co takiej osobie możemy zaoferować, bo jeżeli tam będzie taki pusty slogan, nawet jeżeli napiszemy trener personalny, no to tej osobie wcale nie musi to nic powiedzieć, tak? Może to być trener, ona sobie może pomyśleć, no może trenuje piłkarzy, może trenuje sportowców, co ja się tam będę w to pchać. Więc generalnie można napisać coś na zasadzie takiego, mm, takiego elevator pitch, czyli trzydziestosekundowej prezentacji, ale troszeczkę skróconej, mamy tam na to miejsce i możemy napisać, że pomagamy mm, uzyskać na przykład zdrowie lub lepszą sylwetkę poprzez treningi personalne, plany treningowe, żywieniowe. No i tak to wygląda, więc uzupełnimy sobie ten profil. Nieatrakcyjny profil, mam na myśli to, że mamy na przykład kiepskie zdjęcia lub um, Pokazuje on, że nie zajmujemy się daną rzeczą, tylko tak naprawdę nie wiadomo czym. No bo to musi być typowo skonkretyzowane, czyli ktoś wchodzi na ten profil i widzi, ok, on się zajmuje tym i tym, albo tego potrzebuje, albo nie. Bo w innym przypadku to nie będzie mowa o sprzedaży, tylko o tym, że po prostu ktoś wchodzi pooglądać sobie ładny profil. A to nie o to chodzi, tylko o to, żeby sprzedawać, no nie? Albo chociażby budować markę w jakiś tam sposób w internecie. Następną rzeczą będzie brak zdjęcia profilowego i brak zdjęcia w tle. No to jest totalna klapa. Ja myślę, że raczej mało kto w dzisiejszych czasach tak postępuje, że nie ma tam zdjęcia, no ale jednak jeszcze się tak zdarzy. No może być tak, że zdjęcie też jest źle dobrane, na przykład jesteśmy trenerami, a mamy zdjęcie w garniturze i jest to trochę mylące. Więc może idźmy w to, czym się zajmujemy i zróbmy sobie sesję na siłowni, a w tle niech będzie widoczne coś na zasadzie kontentowym, niekoniecznie plany treningowe, treningi, tak jak to ma miejsce na Facebooku, ale może na przykład być odniesienie do naszego e-booka lub jakiegoś projektu, który gdzieś tam na bieżąco prowadzimy aktualnie. Więc ten, to zdjęcie profilowe w tle też moim zdaniem musi być, no i łączy się z tym, żeby były te uzupełnione informacje i atrakcyjny profil. Następna rzecz to jest sprzedaż bez uczestnictwa w grupach. Napisałem sprzedaż bez uczestnictwa, no w ogóle nie uczestniczenie w grupach na LinkedInie to mm, będzie bardzo ciężko cokolwiek uzyskać, jakkolwiek zbliżyć się do kogoś, poznać, no bo na tych grupach zwykle są osoby z nagłą potrzebą, czyli piszą na grupie danej tematycznej, czego potrzebują, na jakie pytanie chcą uzyskać odpowiedź, więc tam, tamto pytanie ich widnieje i oni czekają na odpowiedzi. Ktoś może im dać, na przykład ty, jakąś część odpowiedzi, czy odpowiedź całkowitą i napisać, że jeżeli chcesz więcej, to zgłoś się do mnie, no i na tej zasadzie to powinno działać, jeżeli chodzi o grupy. Tam raczej nikt cię na grupie nie zablokuje, na Facebooku <laughs> często to ma miejsce, że jest jakaś grupa z metamorfozami, z odchudzaniem, no i jeżeli tam gdzieś zapromujesz swoją usługę, no to często administrator, który się tym zwykle zajmuje też, no to cię usunie lub zablokuje na takiej grupie. No okej, dalej to jest brak aktywnego pisania do osób, które przeglądają nasz profil. Tam jest taka fajna opcja, na Facebooku jej nie ma, ani na Instagramie, że po prostu widzimy jedynie co to w story, ale tam widzimy, kto przeglądał nasz profil, czyli typowo na niego wszedł, tak jak to miało miejsce kiedyś na naszej klasie. No i możemy od razu zobaczyć, kto się gdzieś tam nami interesuje. Jeżeli uznamy, że e, warto do takiej osoby napisać, to się odzywamy po prostu. Ja uważam, że do każdego warto, bo nigdy nie wiadomo, co to za osoba, jak, w jaki sposób na nasze drogi biznesowe się zetną. Nawet jeżeli nie kupi ode mnie planu treningowego, treningu, diety czy mm, czegokolwiek, no to możemy na innym polu działać biznesowo i to też może fajnie grać. Mm.
Następną rzeczą, już właściwie ostatnią, jeżeli powiem, powiem tylko jeszcze o tym aktywnym pisaniu, że to jest bardzo istotne na każdym portalu, ponieważ bez aktywnego pisania nie, pisania nie ma aktywnej sprzedaży, no i możemy sobie tylko wtedy czekać na klientów, a powinniśmy sami wychodzić z nimi, yy, do nich z inicjatywą i sprzedawać. Ok. Dalej to jest przy, brak przydatnego kontentu, czyli taki miałki profil, niby wszystko gra, niby wiadomo, czym się ta osoba zajmuje, ale nie ma tam żadnych wartości pod postacią tego, że ktoś może w ogóle wejść, przeczytać jakiegoś e-booka, przeczytać czy obejrzeć jakiś filmik gdzieś, gdzie dostanie więcej informacji na dany temat. Czyli po prostu to jest fajnie wyglądający profil, ktoś wchodzi, widzi, no spoko, fajny trener, ok, fajnie, wychodzę. Nic tam nie ma takiego przyciągającego. Dlatego mówię, że to są błędy w sprzedaży, bo to wszystko może prowadzić albo do kupna naszej usługi, albo prowadzić do tego, że ktoś wyjdzie z tego profilu. No i tyle. Więc myślę, że fajnie streściłem te siedem punktów. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, może tutaj napisać w komentarzu lub na grupie Wiedza i Biznes Trenera. Dzięki za oglądanie. Jeszcze zapraszam na kierunek trener kropka p l. Trzymajcie się. Cześć. Okay.